Witam serdecznie w filmie Q&A, pytania i odpowiedzi. Pod recenzją L'Interdit Givenchy poprosiłam Was o zadawanie mi pytań. Nie sprecyzowałam, na jakie tematy. Pytań jest sporo, za co bardzo serdecznie dziękuję. I przejdę teraz do rzeczy, zacznę odpowiadać na pytania. Ciekawi mnie, jak zaczęła się Twoja przygoda z tematem perfum. Czy Twoja praca związana jest z branżą perfumeryjną? Jeśli nie, to czym się zajmujesz? Jak się przygoda moja zaczęła z tematem perfum? Myślę, że w dzieciństwie. Moje starsze siostry miały różnorakie flakony perfum. Moja mama nie tak bardzo. Może miała z jeden z przypadków, szczerze mówiąc. Natomiast moje starsze siostry, one są sporo starsze ode mnie, myślę, że też się interesują, do tej pory zresztą, ale nie mają takiego bzika jak ja, ale to one właśnie zaraziły mnie miłością do perfum po prostu. Dzięki nim poznawałam troszeczkę ten świat, miałam trochę do niego dostępu już od dzieciństwa i już od dzieciństwa mnie to ciekawiło. Czy moja praca związana jest z branżą perfumeryjną? Nie, zupełnie nie jest związana z branżą perfumeryjną, aczkolwiek żałuję. Jeśli nie, to czym się zajmujesz? No nie chcę tutaj powiedzieć dokładnie, gdzie pracuję, wiadomo, to są takie wrażliwe dane, dość prywatne. Natomiast pracuję w obsłudze klienta biznesowego, może tak na okrętkę. Następne pytanie. Najgorszy i najlepszy perfumowy zakup w ciemno. Najgorszy perfumowy zakup w ciemno? Chyba... Kurczę, co to mogło być? Butterfly, chyba tak się nazywał zapach. Boże, ale teraz mi wypadła z głowy zupełnie nazwa. Innych takich zakupów w ciemno, kompletnie nietrafionych, raczej nie pamiętam. A najlepszy perfumowy zakup w ciemno, było ich wiele, było ich bardzo wiele. Ciężko mi powiedzieć, jaki byłby najlepszy. Gdyby nie Noa, to jaki zapach mogłabyś nazwać swoim signature scent? To są naprawdę trudne pytania. Gdyby nie Noa, to może Addict, może Hypnose? Któryś z tych takich słodziaków z dawnych lat, tak bym to powiedziała. Ewentualnie Coco Mademoiselle może. Przereklamowane, niewarte swojej ceny perfumy to według Ciebie. Też nie mogę powiedzieć, że przereklamowane, niewarte swojej ceny. No, pff.
Też ciężko, ciężko powiedzieć. Nie znam takich. Niedoceniony zapach, który jest tani, a pachnie drogo. No to seria Alvernum. Ona pachnie drogo, ma bardzo dobre parametry, dobra jakość. W skład tej serii wchodzą lilia, cherry blossom, irys i paczula i kawa z ambrą bodaj. Tak. Naprawdę polecam serdecznie tą serię, bo jest super. Natomiast nie jest za bardzo znana, no moim zdaniem jest słabo doceniona. Czy pamiętasz, które perfumy były Twoim pierwszym świadomym dorosłym zakupem? Chodzi mi o zapach, który zapoczątkował Twoją perfumową przygodę, kolekcję. Eau de Dali chyba. Eau de Dali i Dali Mix, tak ex aequo. Bo moja siostra właśnie miała Dali Mix i mi się strasznie podobała ta srebrna puszka, ten flakon z tymi srebrnymi ustami i zapragnęłam je mieć, więc uzbierałam sobie pieniądze i kupiłam takie właśnie moje pierwsze dorosłe perfumy. Tak, to był Dali Mix. Eau de Dali, nie, Dali Mix, tak, bo Eau de Dali był już później, takie różowe usta, troszeczkę później był. Mhm. Dobrze, następne. Czy perfumy kupujesz sama, czy firmy pomagają? Pytam, bo to drogie hobby, a masz chyba więcej perfum niż perfumeria stacjonarna. No mam tych perfum w cholerę i kawałek, to jest prawda. I w większości niestety kupuję sama. Wiecie, ja jestem mały żuczek. Od czasu do czasu, no mówię, mam jakąś tam współpracę. No ostatnia współpraca to rok temu była nawiązana ze sprzedawcą Allegro, to o tym wiecie, bo rozdanie organizowałam. A tak to niestety sama muszę moje hobby, że tak powiem, finansować, no ale też dostaję jakieś pieniądze z YouTube'a, więc poniekąd no też mogę jakby sfinansować to moje hobby tymi pieniędzmi. Dobra. Jedni czują poziomki, a ja wyczuwam kwiat akacji. Aha, bo to do czegoś innego. Dobra. Jak wielka jest Pani kolekcja perfum? Czy będzie cała przedstawiona na YouTube? Moja kolekcja perfum już była przedstawiona dwukrotnie na YouTube. Myślę, że w przyszłości też powstanie taki film. A jak wielka jest moja kolekcja? Nie wiem. Po prostu nie wiem, ja tego nie liczę. Jedne przychodzą, drugie odchodzą i powiedzmy sobie szczerze, większość przychodzi niż odchodzi, bo mi jest ciężko się rozstać. Ostatnio miałam strasznie ciężkie serce, bo sprzedało mi się Love Intense Chloe. No trudno, ale ktoś kupił, więc musiałam wysłać. Dobra.
Moje pytanie, w jaki sposób rozpoczęła się Pani przygoda z perfumami i jakie były pierwsze perfumy, które Panią urzekły? Pierwsze, które mnie urzekły, no chyba ten Dali Mix właśnie, bo wiecie, ja jako wczesna nastolatka nie chodziłam tak po perfumeriach, mnie nie było stać na takie rzeczy. No i u mojej siostry właśnie zobaczyłam ten flakon i tak chyba coś poruszył w moim sercu, że no zaczęło się, po prostu był jakimś triggerem takim, elementem spustowym. Ale też Laura Biagiotti. Pamiętam, że usiłowałam skręcić kasę na jakąś podróbkę tej Laury Biagiotti. No i czy ja miałam? No, chyba w końcu mi się nie udało jej kupić, nie wiem. Jakieś inne kupiłam, też podróbkę, chyba podróbkę Cerutti. Dobrze. Czy udzielasz się na jakichś forach perfumowych? Perfumorum Fragrantica. Tak, swego czasu się udzielałam, teraz już z braku czasu nie bardzo. Natomiast aktywnie czytam różne grupy na Facebooku, czasami coś tam swojego dopiszę, Perfumania, Perfumomania właśnie, chyba Flakon Perfum też jest taka grupa. Także tak, no i oglądam też filmy perfumowe, zagraniczne, no i nasze polskie, chociaż u nas to jest mało, mało tego, szczerze mówiąc, ale są osoby, które bardzo lubię oglądać. Miss Kate na przykład lubię oglądać, co jej napisałam ostatnio pod filmem. Perfumowe ABC, bardzo fajny facet, bardzo konkretny, opowiada fajnie o perfumach. Jeremy od czasu do czasu, ja wiem, że on jest takim bawidamkiem trochę, takim showmanem, ale on dokładnie wie, co robi, ma przepis na siebie, no po prostu. Jest z pochodzenia Polakiem, więc no. Dobra. Średnio ile flakonów w miesiącu kupujesz? Różnie to bywa. Czasami 3, ale to rzadko, czasem 5, czasem 7, czasem 8 nawet. Czasem i tak bywa. Czy jesteś w stanie rozpoznać większość zapachów, które noszą inni i jakie najczęściej zapachy wyczuwasz od innych? Najczęściej tak, te takie bardzo charakterystyczne to tak. Ale niektóre są takie, że potrafią na innej skórze zupełnie inaczej pachnieć. Już jest problem z rozpoznaniem. I jakie najczęściej zapachy wyczuwam od innych? Zdarzyło mi się Black Opium wielokrotnie wyczuć. Zdarzyło mi się Słonia bardzo często, Angela też bardzo często. Za który zapach otrzymałaś najwięcej komplementów? Pink Molecule chyba z Zarko Perfume, za Delinę właśnie. Bardzo dobrze, bo kosztuje w krocie. I za co jeszcze? Za Black Opium się zdarzyło, za Angela.
Powiem szczerze, od czasu do czasu dostaję komplementy za Omnie Crystalline. Też mi się zdarzyło w pracy. Kolega w poprzedniej pracy, nie w tej, powiedział, że strasznie seksownie pachnę. No. Dobra. Który z Twoich zapachów jest najbardziej lubianym i najmniej lubianym przez męża? Już nie ma zapachów takich nielubianych przez mojego męża. On raczej wszystkie, które mam, lubi. Natomiast był taki jeden, Lorenzo Villoresi Ton de Neige, kolor śniegu, ten taki pudrak. Pudrak mocny, pudrak. I on powiedział, że tego nie zdzierży. Po prostu nie zdzierży. I tak mi po prostu obrzydził ten zapach, że ja go musiałam posłać w świat. No. A lubię wszystkie, które mam w zasadzie. Bardzo lubi. Który zapach wycofany przywróciła Pani? Glorię Cacharel. Myślę, że Glorię bym przywróciła i Armani White. Tak, Emporio White bym przywróciła. I może L'Or Torrente. Chyba te. Czy czasem miewasz, Aniu, dość perfum? <laughs> No jeszcze się nie zdarzyło. Jestem w ciągu od wielu lat. Ale może ten czas nadejdzie, że nagle powiem, no nie, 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 po prostu nie. Chociaż mam takie fazy, że czasami wolę kupić paletę na przykład cieni niż perfumy, ale to są rzadkie fazy. Najczęściej jednak perfumy wygrywają. Jakich zapachów używa małżonek i czy jest do nich przymuszany? Kiedyś używam Linstone Guerlain, wodę perfumowaną, bardzo ładna, no ale się skończyła i stwierdziliśmy, że czas na zmiany. Więc kupiłam mu na urodziny Spice Bomb Viktor & Rolf, bardzo lubił. Teraz właśnie używa jeszcze resztki Spice Bomb, Issey Miyake Pour Homme. Jakiś taki chyba Calvina Kleina ma, ale on ma go w pracy, nie wiem, który to był, szczerze mówiąc. Mówi, że go średnio, średnio lubi. I jeszcze myślimy oboje intensywnie nad Bottega Veneta. Tylko teraz pytanie, woda toaletowa czy perfumowana? Przychylamy się chyba bardziej do perfumowanej. O, a Wy co sądzicie na ten temat? Bardzo fajny zapach, taki męski, wiecie, z charakterem. Czy przymuszany jest? Nie. Nie, on nie ma bzika na punkcie perfum, jemu wystarczy jeden, dwa flakoniki, ale lubi, lubi, nie powiem, że nie. Dorzucę coś od siebie. I jak aplikujesz perfumy globalnie? Zawsze tak samo, czy zależnie od okazji? Jak aplikuję perfum globalnie? Tutaj, tutaj, po nadgarstek do zgięcia łokciowego, to samo drugie, tutaj klatka piersiowa i trochę na włosy. I zawsze tak samo w zasadzie to robię. Czy Twoja córka interesuje się perfumami z racji tego, że mama jest pasjonatką? Lubi czasami się popsikać, ale nie jest to dla niej priorytetem. No i w sumie dobrze, ona ma dopiero 9 lat, więc... Ale lubi perfumy, ma nawet swoich kilka takich mini, mini flakoników, między innymi Zarko Perfume Purple chyba. Chyba tak, bo ja mam pink, ona ma purple, tak. I jakieś zapachy clean, bo one są takie czyściutkie, fajne, łagodne. Z jakiego regionu Polski jesteś? Jestem z Wrocławia, czyli Dolnośląskie. Lubisz kawę? Jeśli tak, to jaką pijasz najchętniej? Lubię kawę, ale taką z ekspresu też, ale nie mam ekspresu, więc najczęściej wybieram kawę, która według wielu nie jest kawą, czyli kawę rozpuszczalną. I jest to Davidoff. Davidoff najlepiej taki ten z białą etykietą, taką beżową etykietą. W każdym razie nie ten z taką czarną całkowicie. No i pijam najczęściej bez mleka, zupełnie czarną. Zapach lekki i przyjemny. Aha, to nie jest <laughs> pytanie. Jakie są Twoje ukochane klasyki, takie z długim ogonem? No, to Angie, to moja koleżanka z pracy chyba napisała. Ulubione klasyki. Coco z lat 80. Chanel. Bardzo lubię i jest na mojej wishliście. Tak samo Chanel numer 5 jak najbardziej. I to są na pewno klasyki z długim ogonem. Bardzo klasyczne i bardzo mocne. I bardzo je lubię. Dobra. Jaki zapach najbardziej, najmocniej pamiętasz z czasów dzieciństwa? To może być typowy zapach perfum, mamy, babci, cioć, ale też jakiś charakterystyczny zapach z otoczenia, z miejsc, w których wtedy przebywałaś. Bardzo ciekawe pytanie, super. Moja mama, nie, moja mama może kiedyś Masumi używała, może Kurrara, ta Kurrara mi się tak kojarzy, bo kiedyś zgarnęłam taki mały flakonik, pamiętam, że nie miał atomizera, tylko był taki z zatyczką i wzięłam go na podwórko. <laughs> Miałam może, nie wiem, z 8 lat. Nie wiem nawet, czy to nie było jakiejś mojej siostry też ten zapach. No, możliwe. No i zlewałam się nim obficie. Do tej pory go mam gdzieś w pamięci węchowej. Niesamowite. A jeżeli chodzi o zapachy takie nieperfumeryjne, to zapach sieni w domu mojej babci. Moja rodzina, ta część od strony mamy pochodzi z Mazowsza. I tam jeździłam zawsze na wakacje, na ferie, na wieś. Spędzałam czas z liczną rodziną, z kuzynostwem. To były wspaniałe czasy i babcia miała taką chatkę krytą strzechą, drewnianą chatkę. Jak pamiętam, nieraz budziłam się rano, to słyszałam, jak kot wdrapuje się po tych takich drewnianych szczebelkach na kątach domu. <laughs> Niesamowite wspomnienia i zapach świeżo wydojonego mleka, jeszcze ciepłego, takiego kremowego i później ten smak, ten niesamowity smak tego mleka. Nieporównywalny z żadnym smakiem mleka, który teraz możemy, nie wiem, z kartonu wypić. Myślę, że tak, zapach obory, zapach kurnika. To są wszystko zapachy, które mi się kojarzył. Zapach żniw, czyli rżysko. Pole takie po skoszeniu, prawda? Niesamowite to jest.
Czy masz zapach w koncentracji perfume lub ekstrakt de parfum? Lub czy są takie, które byś chciała? Chciałabym Coco Mademoiselle, Coco Noir, Chanel numer 5 i wszystkie Chanelki chyba bym chciała, oprócz tych takich numer 19, to niekoniecznie, ale te pozostałe to tak. Ja mam LD Lolita Lempicka z koreczkiem już 5 lat, kocham je, to mój skarb. Boże, ja się nie dziwię. Super. Aniu, czy Ty też masz takie, którymi lubisz się otulać do poduszki? Pewnie, że tak. Noa, jak najbardziej. Bulgari Petit Maman. Chyba to te głównie. Czasami jakaś taka mgiełka może z The Body Shopu White Musk na przykład, coś w tym stylu. A czasami sobie jakieś takie perfumy, które świeże do mnie przybyły, aplikuję na nadgarstek, żeby się z nimi przespać w cudzysłowie. Zapach, który najkrócej był w Twojej kolekcji i poszedł w świat. Było sporo takich zapachów, wiecie, ale ciężko mi je sobie przytoczyć w tym momencie w pamięci. Zapach, którego nie używasz, a jednak jakoś nie możesz pozbyć się ze swojej kolekcji. Jest taki Voile de Jasmine Bulgari. Używam, nie używam, rzadko używam po prostu, ale no nie wiem, jakoś doceniam jego urok, jego klasę i raczej się go nie pozbędę z kolekcji, bo on już jest taki stary, bez korka, to jest taka wersja testerowa, ale niesamowity zapach. Czy aby dokładnie wiesz, co masz, bo tego jest tyle, że można dostać poplątania. Ja mam 280 sztuk, ale mam listę. Ja niestety nigdy nie należałam do tych takich, wiecie, skrupulatnych, co to listy robią i tak dalej. Nie, nie, nie. Tutaj w naszym związku to mąż jest tym, który prowadzi listy, który prowadzi obliczenia, rozliczenia i różne srenia, że tak powiem. Ja natomiast idę na żywioł. <laughs> Także nie mam pojęcia Zdzisiu, bo Zdzisława Witek, pozdrawiam cię serdecznie, zadała mi to pytanie. Ja nie mam pojęcia, no. <laughs> I dostaję poplątania. Czy taką pasję ktoś miał lub ma w swojej rodzinie? A może kochał lub szczególnie był obdarzony wyczulonym zapachem? Moje siostry lubią zapachy, ale one nie mają takiego pierdolca, no, nazwijmy rzecz po imieniu, jak ja, bo to już trzeba tak nazwać. Mój tato lubi jeden zapach. On tylko jeden całe życie ceni. To jest Fahrenheit Dior. I totalnie z nim go kojarzę. I jeżeli tylko go gdzieś wyczuję na ulicy, to aż odwracam głowę. <laughs> Tak to raczej nikt nie ma aż takiego hopla. Moja mama Angel Innocent kocha miłością wielką, naprawdę, i aurę Muglera też bardzo lubi.
Dobra. Czy masz zapachy, które używasz na konkretne okazje kilka razy do roku? Tak, na Wigilię używam Linstone Magic Guerlain. Na zaduszki i dzień przed Halloween używam Midnight Poison Diora. To są na pewno takie moje pewniaki na te dni, tylko wtedy ich używam. Jak Twój mąż, dzieci reagują na Twoje hobby związane z perfumami? Cieszą się. Dla dzieci to jest fajne. Mój syn to w ogóle jeszcze nie, nagrywasz, nie nagrywasz, no fajnie, fajnie, ale on to w ogóle gdzieś z boku. No córka popiera to jakby, podoba jej się to. Mojemu mężowi też się to podoba. Mówi, że to fajne hobby. I nie ma nic przeciwko, wspiera mnie. Ile jesteś w stanie wydać na perfumy, które Ci się podobają, a są drogie? <laughs> No, wiecie, no oczywiście jestem rozsądna. W życiu nie wydałabym 5000 złotych na flakon, nawet gdybym miała. Chociaż, popatrzcie na mnie. <laughs> No, chyba już znacie odpowiedź. Gdybym tylko mogła, to bym wydała. Naprawdę, na coś, co mnie bardzo porwie i te 5000. Ale staram się no nie przekraczać 500 złotych. Musi być wyjątkowy przypadek, żeby było więcej. Ale są takie przypadki. Jaki zapach noszony przez Ciebie najbardziej zwraca uwagę przez osoby z Twojego otoczenia, zbierający najwięcej komplementów? No to już mówiłam, Angel, o Code Armani kiedyś dostałam dużo, może komplementów za Code Elixir, właśnie konkretnie tą odsłonę. Angel jak najbardziej, Black Opium, La Vie Belle też. Dobra. Witaj, zaczęłam przygodę z perfumami, aktualnie mam 25 flakonów i trochę mnie ta ilość zaczęła przytłaczać. Ty masz o wiele więcej i jak sobie radzisz z takim uczuciem, że jest ich za dużo, a może w ogóle czy masz takie uczucie? No wiecie, czasami dopadają mi jakieś wyrzuty sumienia, że może to idzie w złą stronę, może powinnam się zacząć leczyć, może brać jakieś leki, zgłosić się do specjalisty, ale z drugiej strony sobie myślę, kurde, nie wydaję kasy na jakieś papierosy, no na wino czasem wydam, bo lubię czerwone, dobre wino. No nie wydaję za dużo na ciuchy, na buty. No to kurczę, no to dlaczego mam sobie odmawiać? To jest moje hobby, coś, co mi poprawia humor, a wiadomo, że każdemu jest potrzebna jakaś odskocznia w tym życiu, w tej rzeczywistości, z tymi różnymi problemami dnia codziennego, że no, myślę, że jest to usprawiedliwione. Czy odwiedzające Ciebie osoby, goście wąchają Twoje zbiory? Tak, zdarza się, zdarza się. Oczywiście, jak najbardziej. Ja nie ukrywam przed światem zazdrośnie nic z tych rzeczy. Albo może dzieci, czy są zainteresowane zapachami? Są zainteresowane, zwłaszcza moja córka, bo syn to tak nie, ale córka tak. Dobra. Jak to się stało, że tak potrafisz opisywać zapachy?
No nie wiem, ja szczerze mówiąc wątpię w swoje umiejętności. Wiecie, ja nie jestem żadnym profesjonalistą, jakimś guru, nie wiem. Ja po prostu mówię, co czuję i tyle. I nie wydaje mi się, żebym, ale bardzo mi miło, bo jakoś ja tak o sobie nie myślę, że jakoś to super robię, czy nie wiem. Dobra. Mam pytanie nietypowe. Czy nie ma Pani Aniu czasem wyrzutów sumienia, <laughs> że aż tyle tych zapachów, że tyle miejsca zajmują w życiu i na półce? Bo ja przyznam, mam coraz częściej takie myśli, że za dużą wagę do tego przykładam. No wiecie co, no kurczę, no dzieci mają co jeść, tak? Rachunki są opłacone, nie mamy jakichś długów przez to, że ja nabywam te dobra luksusowe, no więc nie widzę problemu, szczerze mówiąc. Co zrobić, jak człowiek się spryska nowym zapachem, a potem w ciągu dnia okazuje się, że to nie to, że są inne niż myśleliśmy, że przeszkadzają? To po prostu czekam, aż troszeczkę się ulotni i zapsikuję innym. No. Albo jak mam możliwość, no to biorę prysznic. O, albo idę biegać i wtedy już taka, jak jestem spocona, no to mówię, dobra, idę pod prysznic i zapodam coś nowego. Jakie perfumy Pani lubi bardzo na kimś, a u siebie nie? Chyba Jimmy Choo. Jimmy Choo musiałam się też pozbyć. Lubię na kimś, doceniam, one są ładne. Jest tam gruszka fajna, tofi i tak dalej, ale no na mnie nie, po prostu nie. Dobrze. Który zapach Ci się podoba, ale nie mogłabyś go nosić, bo do Ciebie nie pasuje? No właśnie Jimmy Choo na przykład, że czuję się w nim przebrana. Chyba nie ma takiego, w którym czułabym się przebrana. Po prostu, że nie pasuje mi jakoś olfaktorycznie, tak? No to Jimmy Choo. Dwie, trzy ulubione nuty. Wiem, wiem, róża, piżmo i trzy, których nie lubisz, za którymi nie przepadasz. Róża, piżmo wymieniłaś. <laughs> Białe piżmo. To raz. Piwonia, wanilia, kawa, wetyweria jak najbardziej. I co jeszcze? I to wszystko chyba. Dobra, a te, które nie lubię, no to out, zwany agarem. Najczęściej nie lubię, chociaż czasami jest tak fajnie skomponowany, że mi nie przeszkadza. Paczula czasami bywa ziemista, też nie lubię za bardzo takiej ziemistości w paczuli. I chyba więcej nie. Jak mąż reaguje na każdą nową flaszkę? Mąż o niczym nie wie, on nie wie, ile tych flaszek przychodzi, on się tym nie interesuje. Mówi, że hobby jest w porządku i to nam wystarczy na tą chwilę. Czy nie chciałabyś mieć jednego zapachów, które by się kojarzyły z tobą zamiast wielu? Pytam, bo ja czasem chciałabym powrócić do takiej skromnej, pustej, ale bardzo małej półeczki. Czasem tak mam, ale chyba by mi się to znudziło. Brakowałoby mi czegoś. Ja lubię gonić króliczka, wiecie. No, brakowało mi polowań, tej ekscytacji w związku z nowym brzmieniem zapachu, z nowym odkryciem.
No nie, nie mogłabym. Nie jestem z tych osób, żeby tam jeden czy dwa mieć. A i tak zapachy pachną indywidualnie na każdym, więc... Dobra. No i co? To chyba wszystko. O, doszłam do końca. Dziękuję bardzo za te wszystkie pytania. Mam nadzieję, że moje odpowiedzi są satysfakcjonujące. Życzę miłego weekendu i pozdrawiam serdecznie. Prosząc jednocześnie o subskrypcję, o kciuki w górę, no i oglądanie moich filmów. Pa!